Siemano, 37 dzień trwa, kontuzja też trwa, 66,9, taka jest waga. No to zaczynamy dzionek, lecimy najpierw do lekarza, robimy badanie krwi. Siemano, kurde, czy to jest 37 dzień, czy 38? Nie wiem. To tak, zaczniemy od... To jest karimata chyba się nazywa, nie? Od maty. Kari, mata, mata, czyli mata. No, mamy matę. Kochana, do brzucha, robimy brzuch. Ale przed tym jeszcze się ostro przeroluję. Bioderko rozciągnę. I po brzuchu ciśniemy z rowerkiem. Jest jeszcze godzina optymalna. I gdzieś pół godziny rowera zrobię, może 40 minut. Zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo, żeby też tutaj mogli spać u mnie na chacie. No chyba że nikt nie będzie marudził, no to będę cisnął do oporu. I taki dzień treningowy dzisiaj. No, byłem rano na badaniach, pobieranie krwi miałem i tak dalej, więc z rana nie chciałem tak na trzy trenować, czy tam po żarciu, więc trenuję teraz. Przed spankiem, jak zawsze. No, także lecę z tym treningiem. Matę wam nagram, ale rowerka nie będzie jak zawsze. No bo trzeba coś oglądać, żeby się nie nudzić, nie? Dobra. To w sumie oficjalnie nie wiem, czy się pożegnać. Jeszcze coś tam nagram z rowerkiem, więc kurde, nos mnie swędzi, widzicie. Ech, nie chcecie wiedzieć dlaczego. Dobra, to lecimy z tym. 37 dzień chyba dzisiaj jest. I coraz bliżej drugiego miesiąca. Lecimy.
Druga seria za nami. Jestem zmęczony, ale jest taki progres i tak się jarałem, jak robiłem ten brzuch. Każde ćwiczenie praktycznie sprogresowałem, więcej powtórzeń zrobiłem i trzecią serię zacznę jeszcze. Jestem w sztosie, kontuzje mnie nie zatrzymują. Jestem głupi, trenuję. Lecimy, jest sztos nad sztosem. Tylko jeszcze na siłkę wrócić i będzie już picobello. Lecę z trzecią serią, zobaczymy, ile zrobię, jak zrobię. Może całość.
Udało się. Trzecia seria, kompletna trzecia seria, bez folgowania. Było hardkorowo, ale zrobiłem no praktycznie te same powtórzenia co w drugiej i w pierwszej. Puh, jest kozak. Forma się robi, brzuch jest coraz bardziej wytrzymały, więc jest git. Jestem zadowolony z tego dzisiaj. Wskakuję na rowerek. Zrobię wam, jak nie zresetuje się znowu czas, to wam cyknę. Coś nagram jeszcze z rowerka. No pojeżdżę dzisiaj, jeszcze pojeżdżę. Te nogi troszeczkę się żeby się rozruszały. Ale tak bez spiny dzisiaj. Ostrożnie. Więc jutro będzie dzień regeneracyjny, od razu mówię. Jutro już od razu mówię, że nic nie robię, bo ta noga, jeszcze stopa, dzisiaj troszeczkę jeszcze szwankowała. Nie cały czas, od czasu do czasu. Idę się myć po treningu. Dlatego wybrałem rowerek, bo rowerek nie, nic tutaj ze stopą się nie stanie. Lecę później właśnie się myć, po myciu lodowata woda. Jeszcze chwilę posiedzę, owinę bandażem, posmaruję nogą, no stopę opokanem. Nie wiem, czy coś to da. Jeżeli to jest jakiś ból idący od mięśnia czy coś, to teraz powinno pomóc. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Wstępnie jest taki plan i tyle. Jestem zadowolony z treningu. Teraz lecę na rowerek. Ale w sumie mogę się z wami pożegnać, bo na rowerku nie ma co.
Do jutrzejszego dnia będzie nudny, bo nie planuję nic, ale coś wam wrzucę z mojego dnia, co będę robił, bo jutro zamierzam więcej streamować, coś nagram w końcu, więc będzie fajnie się działo. Dzięki, zapraszam was na Twitch Perlax podłoga 33, jutro będę tam. Czyli akurat jak ty to obejrzysz mniej więcej do 11 godziny, no to akurat może się odpalę, więc śledź Twitcha, jak zobaczysz tego daily vlogasa, to wbijaj. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie, siemanko. No i dobra, mamy już prawie 30 minut. Ile tam jest? 30. To jest aktualna prędkość i taką utrzymywałem przez cały czas. 15 km, niecałe. No według tego rowerka oczywiście, bo to wiadomo, 220 kilokalorii i bieg jest na trójce. No i tak się zakończyły nasze przygody dzisiejsze. Ale tak na poważnie to była tylko rozgrzewka. Na początku pamiętam, jak robiłem pierwszy raz 30 minut takie ekspresowe jak teraz. Taki zmachany, wszystko boli. Teraz też co nieco tam pobolewało, bo trenuję regularnie i tak dalej. I te mięśnie nie odpoczywają za bardzo. Odpoczywają. No i troszeczkę pobolewają, ale jest okej. Stopa nic, nie, nic, kolano też nic. Rozciąganie bioder robi robotę. I rolling oczywiście. Dobra, z tym Was zostawiam. Idę spać. Jutro, tak powiedziałem, jak mnie skusi, to prędzej zrobię drugi raz rowerek niż jakaś aktywność na dworze, bo tutaj no ta stopa odpoczywa wbrew pozorom, bo ona tylko leży na tym pedale i wie. I kolana pracują bardziej, nie? A stopa odpoczywa, więc może zrobię rowerek. Albo na przykład jutro mogę zrobić dwa razy rowerek po 15 minut w ciągu całego dnia. Czyli na przykład sobie wstanę rano, coś tam zjem, 2 godziny miną rowerek i na wieczór rowerek przed spaniem 15 minut. Też dobry plan, nie? Że coś się poruszać, bo ja z domu rzadko wychodzę, a rowerek jest w domu, why not? Trzeba szukać udogodnień. I mam też fajny plan, jak noga wyzdrowieje, na dobry trening z workiem i nie tylko z workiem. Więc też ciekaw, tak pomyślałem właśnie ostatnio, no i też z bieganiem. Ale to wszystko jak stopa ucichnie na 100%, to mam fajny pomysł, żeby coś urozmaicić i będzie git. Już sam jak o tym myślę, to jestem zadowolony. No, nie będę niczego zdradzał. Zdradzę, jak noga będzie w 100% zdrowa. Tak? Tak. Więc jutro regen. Pojutrze myślę, że coś zrobię, ale zobaczymy. Może 2 dni takiej regeneracji będę potrzebował, zobaczymy. Może właśnie, może zrobię siłówkę w domu, na gumach, chociaż mam rękę, nie chcę wam pokazywać do kamery. No dobra, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Jak ktoś jest wyczulony na jakieś różne cudawianki, to niech nie patrzy.
Widzicie? W tej części dłoni chwytasz wszystko. Wszystko chwytasz, więc i nie mogę iść do pracy, <laughs> bo dźwigam w robocie i nie mogę iść na siłkę, bo też trzeba chwytać. Mogę jedynie pokombinować, jak mam gumy, że te gumy gdzieś zahaczę wyżej, tylko boję się, że one mi zjadą i się jeszcze gorzej stanie, więc na razie się wstrzymuję, ale tak jest dobrze. Kondycyjnie się trzymam, siła też będzie. O siłę się też nie martwię, bo jak wrócę w czerwcu już na 100%, bo to ostatnie było wymrażanie, wrócę w czerwcu silniejszy i już będzie wszystko regularnie. No, że 28 maja mi wychodzi kawalerskie szwagra, więc na kawalerskie idę, to jeden dzień będzie chlania. I w czerwcu ostatnie 2 tygodnie, 2 wesela pod rząd. No jest dramat, ludzie, jest dramat, ale w te dni będę chciał robić trening. Bardziej cardio. Bardziej cardio, bo nie jestem specjalistą, ale ja robię według, tak jak myślę, czyli jak na przykład będę miał, załóżmy, czy to kawalerskie, czy jakieś wesele. Według mnie nie opłaca się robić treningów siłowych dzień wcześniej i dzień później. I w trakcie tego dnia. Dlaczego? Jak wiecie, mięśnie plus etanol, alkohol się bardzo źle łączy. Etanol hamuje wzrost mięśni, więc po co ci ten trening, skoro ty zaraz nachlejesz się i kij wie, czy byś miał kaca, czy nie kaca. Bez sensu. Zrób trening mniej więcej 2 dni, nawet do 3 przed takim piciem mocniejszym. Ja tak zrobię. Jak chcesz, tak nie rób, ale to w sumie nikomu nic nie zaszkodzi zrobić trening 3 dni przed albo 2 dni, bo według mnie dzień wcześniej, dzień po, w trakcie tego dnia nie opłaca się. Zmarnujesz trening, ja tak myślę, żebyś zmarnował trening, mięśnie by nie urosły tak, jakbyś na przykład był na diecie i zrobił, i nie pił alkoholu na przykład, byś był wszystko czysty i tak dalej, a tak to co? Każdy niech robi co chce, ale taka rada ode mnie, która nikomu nie zaszkodzi, nie? Bo co? Chcesz to pij w trakcie, chcesz to trenuj w dniu chlania, no ale no tego się nie dowiesz, czy byś zrobił większy progres bez picia, czy byś nie zrobił. Zrobił, czy nie zrobił? Nie wiesz. Ale lepiej patrzeć na badania. Badania wykazują to, że etanol, czy to alkohol po prostu nie współgra z budową mięśni. Więc lepiej po prostu sobie ten trening tak ułożyć, żeby był w miarę daleko od picia, żebyś nie miał później wymówek, tak? Ja na przykład. Dobra, nie przedłużam i tak długi materiał. Dzięki za wysłuchanie. Dziękuję każdemu, kto śledzi, kto trenuje ze mną, wspiera mnie w moich kontuzjach treningowych i liczy, że się nie połamie do końca formy na lato.
Nie róbcie tego w domu. Jak macie kontuzję, to idźcie się leczyć. Ja nie tak nie robię, bo jestem głupi. Dobra. Ja się po swojemu leczę. Dobra, na razie. Idę spać, bo zmęczony jestem, piję białeczko jeszcze i tyle. Siema, do jutra.